Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku zabieram się za serwis takiej czaszy antenowej. Mamy do wymiany wszystkie przewody oraz konwerter, a więc zaczynamy. Na początku sobie umyjemy kerszerem całą antenę, bo jak widać nie jest w najlepszym stanie. Czasza czysta. Teraz wywalamy stare przewody, bo już nic z nich nie zostało. Przeciągamy nowe. Tym razem zakładamy kompresy, żeby nikt się nie czepiał. Teraz czarnym przewodem lecimy sobie od konwertera do komina. Tak to wyszło. Nowy konwerter i zes już również na miejscu mam, a więc teraz wymieniamy. Następnym krokiem jest odpowiednie ustawienie konwertera. Do tego celu mam tutaj dekoder oraz laptop, na którym wyświetla mi się włączony na dekoderze miernik sygnału. U mnie już jest ustawiony na maksa, więcej już się nie da wyciągnąć. Nie jest źle. W moim przypadku musi być plus dziesięć stopni, bo inaczej w ogóle nie odbiera. Przykręcamy, zamykamy. Połączenia chowamy do komina i zakładamy trytytki. Więc tak to wygląda. Przy dekoderze zmieniamy wtyki na kompresy. A więc to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!